Audio Jungle.
Witam Was bardzo serdecznie. Powrót do przeszłości, ciąg dalszy. Jak widać, mamy przed sobą bardzo ciekawy tytuł z tamtych lat, bo to jest Command and Conquer, czyli gierka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jednakże ku mojemu zdziwieniu, jak się okazało, a przeglądając ostatnio wyprzedaż na Steamie z okazji Black Friday'a, znalazłem właśnie wyprzedaż tej oto gry w wersji remastered. A <laughs> nie czekawszy długo, od razu kupiłem tą część Command and Conquer oraz z dodatkiem jest Red Alert, które mam zamiar rzeczywiście po raz kolejny gdzieś tam obegrać od początku do końca. A że minęło bardzo, i to bardzo długo od mojego ostatniego czasu ze stycznością z tą gierką, no to jestem mega ciekawy. Oczywiście zainstalowałem już wcześniej i odpaliłem i powiem Wam szczerze, no Micha mi się bardzo ucieszyła. A, ale nie będę tutaj zbyt długo gadał na ten temat. Tą gierkę większość chyba z osób z mojego pokroju wiekowego zna chyba na pamięć. Jest to strategia czasu rzeczywistego, czyli tak zwany R T S, jeden z bardziej popularnych w tamtym, można powiedzieć, wieku, bo tak to już trzeba mówić po imieniu. Okej. Fajne, co mnie przykuło na samym początku, jak włączyłem, to było, ja wezmę to cofnę, witaj ponownie dowódco, jest to swego <laughs> rodzaju taki powrót do przeszłości, ja wam to puszczę.
Welcome to the Electronic Video Agent installation.
Wcześniej to było coś takiego, że tą gierkę uruchamiałem a, oczywiście pod systemem DOS, to jeszcze wtedy nie było Windowsa i wszystko to ręcznie trzeba było ustawiać, a tak samo kartę dźwiękową e, i wskazywanie różnych dziwnych rzeczy no, trzeba było mieć w głowie, żeby rzeczywiście uruchomić i skonfigurować poprawnie tą gierkę, a teraz tak fajnie to jest wszystko zrobione z automatu. Taki fajny powrót do przeszłości. No i najważniejsza zmiana, czyli kwestia graficzna jednak. Standardowo była sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, jak teraz widać tutaj przestawia się. Nawet na tą bardzo wysoką, proszę spojrzeć, rozdzielczość. Jest to oczywiście swego rodzaju taki, można powiedzieć, film, nie?
Welcome to the Electronic Video Agent installation.
Przygotowany, bo to nie jest, można powiedzieć, implementacja typowo w grze. O, soundcard. Ja to dobrze pamiętam, jak wybierałem Sound Blaster Pro, bo to była moja karta muzyczna. To coś niesamowitego naprawdę, że zachowali taką a, Taką troszkę dozę takiego.
Left, right, center.
Pamiętam swego czasu, że gra ta robiła bardzo duże wrażenie, jeżeli chodzi o a, tak, o właśnie o kwestię chociażby właśnie tą muzyczną.
Sound hardware initialized. This program will upgrade Command and Conquer to high-definition video, audio, and graphics. Upgrading. Please stand by.
No i jak na tamte czasy zajmowała bardzo dużo miejsca. Nie pamiętam, czy wtedy ona nawet wychodziła na płycie C D.
For last-minute changes and notes, please examine the README file.
Ze względu na to, że kwestie wideo, czyli tych, można powiedzieć, dialogów, które były nagrywane pomiędzy misjami, to były normalne filmy, nie? To nie było żadnych C G I. To się mówi.
Upgrade complete.
Upgrade complete, oczywiście.
Welcome back, Commander.
A, też bardzo witam. Ojej. No właśnie, to taki e, drobny powrót do przeszłości. Ogólnie rzecz biorąc, tak jak wspominałem, jest to strategia czasu rzeczywistego, a mm, jeżeli chodzi o to, o czym jest, no jest to stary, wyświechtany pomysł, znaczy w dzisiejszych czasach, w tamtych to nie, e, czyli tak zwane mm, konflikt pomiędzy tymi dobrymi a złymi, a tutaj jako te, ci źli to e, są oczywiście Bractwo e, Nodu, ale to już za chwilkę, a tymi dobrymi to G D I, to bynajmniej wtedy było, ale jak to na dzień dzisiejszy wygląda i jak to po spolszczeniu, bo ja grałem w języku angielskim, no to zaczniemy.
The Grain Trade Center in Vienna was the seventeenth urban bombing in four weeks, blamed on Nod terrorists.
Mhm.
Security Commission remains in closed session tonight following Nod terrorist actions in Slovenia.
In Slovenia.
At least your mother tipped well.
O! <laughs> No, no tak.
Harsh, unforgiving wilderness.
<laughs> To było dobre.
New Tiberium harvesting methods instituted by the Brotherhood of Nod increase profitability by forty-nine percent.
Harvestery, tak. Cała filozofia polega tutaj na zbieraniu tak zwanego Tiberium, czyli tych kryształów.
Nod Tiberium holdings now account for almost half of the world's known supply, giving the quasi-terrorist group incredible leverage in the London Gold Exchange.
Mhm.
On the domestic side,
No właśnie.
Proszę pamiętać, że dziewięćdziesiąty piąty rok to ogólnie rzecz biorąc dopiero było kilka lat po wyjściu tak naprawdę e, świata z, e, co tu powiedzieć, z żelaznej kurtyny całej tej Europy, więc no, gdzieś ten podtekst tutaj ciągle się utrzymywał w tych grach.
Cover of Tiberium, ignored reporters at Hong Kong's Second World Tiberium Economic Impact Summit. Mobius is expected to refute charges from the scientific community that Tiberium might be dangerous.
بني مع اللون الأصفر.
Dzisiaj może jest to troszkę już odległą śpiewką przeszłości, ale no, w tamtym czasie to było kilka lat po, więc zimna wojna jak najbardziej jeszcze tutaj e, czuć ten klimat.
As the G D I forces take off in another Nod assault, the free world holds its breath.
No graficznie, no, no co mam powiedzieć?
This is Greg Burdett, W W N, somewhere in the Mediterranean.
<laughs> Ja się wychowałem na tym. Ale umówmy się, trzydzieści lat do tyłu to robiło niesamowite wrażenie. Zwłaszcza te wstawki nagrywane przez nomen omen normalnych aktorów. Aha, i wybieramy transmisję. Globalna Inicjatywa Obrony, czy G D I tam było i Bractwo Nod. No, my jesteśmy raczej... Aha, poziom trudności. No nie, no, raczej normalny, nie będę też się tutaj... To wybieramy najpierw tych
Global Defense Initiative selected.
Are you picking this up?
Shepard. Sam Shepard?
Good. I know you need more deep background, but we're up against it. Nod forces have fortified this beachhead at X sixteen Y forty-two. Intelligence is still coming in, so we can't tell you a lot. But we found a chink in their armor. Commander Carter can sneak you and some backup forces on shore right here. You may get some artillery support from his gunboats, but this is mostly grunt work. Your mission is simple. Knock out all fortifications, eliminate all Nod troops, and establish a beachhead by building your base. Good luck.
Good luck. Tak jak słyszeliśmy, sama Sheparda. <laughs> Chyba z Mass Effectu, jak pamiętam. Mamy wyładować się na plaży i założyć bazę. I teraz najlepsze jest to, zobaczcie, najpierw zobaczyłem, jak uruchomiłem pierwszy raz tą gierkę, <laughs> to zobaczyłem taką grafikę.
Reinforcements have arrived.
Mówię, ja cię sunę, nic nie poprawili. Ale potem kazali nacisnąć klawisz Space, spacji i zobaczcie, co się dzieje. I najlepsze jest to, że jeszcze można sobie przybliżyć.
Reinforcements have arrived.
No dobra. No to zaczynamy. Kazali nam się wyładować. Marka. To jedziemy.
Reinforcements have arrived.
Zróbmy, co do nas należy. Tu przejrzymy teren. Wow, jest tutaj coś. Ale fajnie to działa, naprawdę płynnie.
Reinforcements have arrived.
No jestem no, niebowzięty, widząc coś takiego w takiej podwyższonej rozdzielczości. To coś podsyłają. No, okej. W sumie bazę co? Możemy zaraz zakładać już.
New construction options.
O, jak fajnie tu odnowiony interfejs jest. Świetnie to wygląda. Dobra, tu nic nie ma, pusto. Robimy elektrownię, a w międzyczasie...
Building.
O, jest.
Construction complete.
Elektrownia.
New construction options.
Cofniemy naszą grupę.
Building.
Budujemy koszary.
Construction complete. New construction options.
A, czy to jest tak prawdę powiedziawszy cała mapa? W sumie zadanie było dosyć proste.
Unit lost. Mission accomplished.
No właśnie. No to bardzo proste. Czyli rozlokować, wyładować, utworzyć bazę i tyle. No to chyba baza mobilna. Tak jest. Z tego co nawet pamiętam, to chociaż minęło bardzo dużo czasu od tamtego e, momentu, kiedy grałem, a wierzcie mi, wtedy nie istniały e, sklepy w wersji cokolwiek teraz znaczy, to cyfrowo jest, a wtedy to nawet w sklepach niczego nie było, jeżeli chodzi o gry. To tak mi się wydaje, że ja grałem, ale bardzo mocno okrojoną tą wersję, czyli e, wszelkiego rodzaju sto dziewięćdziesiąt cztery, wszelkiego rodzaju właśnie te przerywniki filmowe to nawet nie było, tylko, tylko tak prawdę powiedziawszy żadnej muzyki chyba nawet, było bardzo jakby te tak zwane ruskie tłoki wtedy wychodziły. Więc naprawdę fajnie się teraz patrzy na te odświeżone wersje i, i stuprocentową tą grę, a nie taką pokrojoną. O, fajnie, mamy Polskę. O, jeszcze do tego zajęta jest przez, no, no nie dziwota, tak jak wspominałem, gdzieś te mm, demony przeszłości w postaci zimnej wojny, wojny ciągle e, kilka lat nawet po roku dziewięćdziesiątym ciągle gdzieś przylegały, zanim żeśmy trafili do Unii Europejskiej, to ciągle byliśmy postrzegani jako, no właśnie, satelita rosyjski. A wybierz terytorium do zaatakowania. E, czy co mam teraz zaatakować? Estonię. Stolica Tallinn. Okej, dobra. Będziemy sobie tutaj robić tą e, oczywiście gdzieś...
Good job with the beachhead, Commander.
Dobra, znowu sam Shepard.
It's time to bring you up to speed on Nod so you know what you're dealing with. This is Kane, the self-appointed leader of the Brotherhood of Nod.
O, pamiętam tego aktora Kane.
Stand by, I'll link us up.
Condition critical. Know why Nod had this beach bottled up?
To robi właśnie wrażenie, zobaczcie, nie?
They're protecting a big Tiberium refinery that intelligence somehow missed.
To jest dziewięćdziesiąty piąty rok.
We need backup now. Nod troops are pouring out of their base, strangling our foothold.
Gdzie tak prawdę powiedziawszy, no, mieliśmy kwadratowe gry, a tutaj przerywniki
We gotta knock out that refinery, eliminate all Nod forces before we lose our position.
filmowe, no.
I don't know how long we can hold out.
You heard the man. What are you waiting for?
No dobra.
Your base is under attack. Unit lost.
Okej, czyli tutaj coś nas zaczęło atakować.
Building.
No to zaczynamy.
Reinforcements have arrived.
Wow, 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 wow.
Unit ready.
No, tu mamy inżynierów. Dlatego właśnie musimy tyły
Building.
pooglądać. Wow, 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 wow.
Reinforcements have arrived.
Czekaj, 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 do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Unit ready.
Bo jak się rozproszymy, to będziemy mieli problem w międzyczasie. A ty mi tutaj, e, jak to, to się naprawiało, czy jak to się naprawiało?
Unit lost.
Nie mam zielonego pojęcia. A, to jest baza, dobra. Czy oni naprawiają? Czy ja nie pamiętam normalnie, no.
Repairing.
A, tryb naprawy to było za kasę, okej. Kurwa, nie pamiętam. A ta muza jest fajna. Dobra, na razie ci niech dochodzą. Fucking.
Low power. New construction options.
Eee, elektrownia, dobra.
Building.
No to nie potrzebujemy. Ty, ja nie pamiętam jak się... Inżynierów.
Construction complete.
Tak o? Nie. Eee, Jesus. Źle to rozlokowałem.
New construction options.
A jak się czają tutaj. Dobra, na razie.
Building.
Dobra, czy się znalazłem?
Unit ready.
Mogę coś więcej zbudować? No nie, absolutnie. Dobra, ty możesz tu w sumie zostać.
O, jest i Tiberium. Łe, tutaj oni mają jakąś bazę.
Building.
Mamy z pięciu.
Unit ready. Building. Unit
Jesus Christ, nie pamiętam, jak się tutaj to...
Unit ready. Building.
Yes, sir. Moving out.
Unit ready.
Moving out.
Unit ready.
Reporting. Moving out.
Czy ktoś mi może powiedzieć, jak się...
Unit lost.
O ty w mordeczkę.
Yes, sir. Moving out.
No tutaj oni cały czas gdzieś od tylca chcą mnie tutaj zajść.
Repairing. Unit lost. Building.
A, to Tiberium jest wybuchowe z tego co pamiętam.
Ready. Building. Unit ready.
No mać, normalnie.
Unit ready.
Tu się cały czas coś dzieje, ale dobrze.
Unit ready.
A, jest harvester, dobra. Eee, puścimy.
Ready.
Dawaj ich tu.
Ready and waiting.
No, robimy jeszcze pięciu.
Unit ready.
Tędy jest przejście?
Building.
Ci polecieli. Dobra, niech lecą.
Unit ready. Building.
Zobaczymy, co tam od razu odsłonią mi. Kawałeczek.
Ready.
Zaraz rzucimy armię. No, ładnie. Dobra. W międzyczasie robimy wypad. O, teraz możecie postrzelać. No, my z tej strony ciśniemy.
Building. Unit ready. Building. Unit ready. Unit ready.
Tu będzie chciał zajść. No i ci, ci.
Unit ready. Unit ready.
A, pamiętam, że te harvestery to mogą rozjeżdżać, także też...
Unit ready. Building.
O shit, no właśnie.
Reinforcements have arrived. Unit ready.
Z posiłki? A, czort mi. Nie pamiętam naprawdę, jak się używa tych. Myślę, że już sobie ta grupa poradzi spokojnie.
Yes, sir. Not a problem.
Mission accomplished.
Mission accomplished. I co znowu? O, za każdym razem filmik. Nie no, niesamowite to jest, naprawdę. Chyba muszę zacząć ogrywać więcej tych remasterów. A jakie tam jeszcze wtedy takie tytuły były? Kurka wodna, teraz mi wpadło. Dungeon Keeper na przykład. O ja, o pa, ludzie. Zniszcz rafinerię. No i jakiś filmik. Galeria dodatków. Będziemy potem przeglądać. pięć minut. No dobrze. Okej. Posuwamy się do przodu. Łotwa. P K B. Pomijalny. Jełgawa. Siły zbrojne, lokalna milicja. Stolica Ryga. Okej. No i co tam Shepard powie?
I know I promised more deep background on Kane and Nod, but there'll be time for that later. Carter says you hit the ground fighting. Nice job. Now we need that again.
Mhm.
Somewhere in this section is a Nod base. It's protected against airstrikes by Nod SAM sites. Knock them out so Colonel Morelli can provide air support. That should make it easier for you to take out the base. I'll be out of the loop for a couple of days doing civvy time at the U N. Don't let me down.
Okej, czyli mamy zniszczyć wyrzutnie rakiet przeciwlotniczych. No właśnie. Boom. Dobra, myślę, że ja sobie za ten czas wezmę, zapiszemy. Yy, nazwiemy ją jakoś e, Wojna Marlona. Okej. No i na razie myślę, że byłoby to a, tyle. Zaczynamy misję trzecią, ale to w odcinku kolejnym. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Cześć.